Dzień dobry.
Dzień dobry. A dzień dobry, witam naszą stałą klientkę. Proszę usiąść. E, Kawy, herbaty się może pani napije.
A nie, dziękuję.
No dobrze, no to w takim razie gdzie się teraz wybieramy? Egipt, Majorka, może Wyspy Kanaryjskie?
Nie, to dla biednych mięczaków.
Skoro coś bardziej wyszukanego, to może e, proponuję pani Halkidiki.
Byłam.
Nowa Kaledonia.
Byłam.
To w takim razie pani, proszę pani, rewelacja. Harpagona.
Byłam, proszę panią, byłam, wszędzie byłam.
Mhm.
Ale to wszystko jest nudne i oklepane. Ja potrzebuję czegoś nowego. Potrzebuję nowych wrażeń, ekstremalnych bodźców. Wie pani, baseny, ciepłe kraje, zimne drinki. Żygam.
Powiada pani, że żyga pani po drinkach. No dobrze, no to w takim razie, skoro coś jeszcze bardziej wyszukanego, e, Norwegia, Czechosłowacja nie istnieje. Słucham?
Gliwice.
E, Gliwice? No, ale tam jest brud, smród i żeby nie powiedzieć ubóstwo, to powiem kuty.
Super, ja cię pędzę idealnie, Gliwice.
No dobrze, no to e, w takim razie, skoro e, Gliwice, no to omówmy szczegóły. E, dojazd?
Hmm. Ma być długo, niewygodnie i zarypiaście zimno.
Mhm. To może e, pociąg osobowy, klasa. Wagon dla palących, może być?
Wie pani, marzy mi się pociąg pełen rozjuszonych kibiców.
Mhm.
To by było coś. Ja cię pędzę.
No niestety nie mamy tego w swojej ofercie, e, natomiast mogę zaproponować pani traktor.
Dobrze, ale cabrio, tak żeby dawało spalinami.
Mhm.
Ja cię pędzę.
Dobrze, e, traktor. E, nocleg?
Eee, zimny, obskurny hotel.
Mhm.
Albo nie, schronisko.
Schronisko, ale takie dla zwierząt może być?
No co pani, wykluczone. Psy nie palą ani nie piją, żadnych emocji.
Zwykłe schronisko.
Tak. E, pokój dwudziestoosobowy. Z Rumunami.
Wie pani co? Proponuję z harcerzami. Oni hałasują na gitarach całą noc i nie chcą za to pieniędzy.
No dobrze, niech będzie z harcerzami.
Z harcerzami. Dobrze. E, żywienie pełne?
Tak, y, na śniadanie hamburgery, obiady zupki chińskie, a na kolację słonina z bitą śmietaną. Tak, żeby mi całą noc na żołądku siedziało.
E, deser?
Przeterminowane chipsy.
Mhm. Mm, Łazienka.
Żadnych takich, blaszane wiadro przy łóżku.
Tak, tylko spytałam. E, co by chciała pani zwiedzić?
Hmm, rzeźnię, pieczarkarnię, operetkę oczyszczalni ścieków.
Operetkę?
Turystyka przemysłowa.
Tak, a konkretnie kibel.
Dobrze. E, pobyt na jak długo?
Sześć tygodni.
Wytrzyma pani tyle?
Weźcie jako zakładniczkę moją teściową. Jak nie wytrzymam, zabijcie ją.
Klient nasz pan, jak pani sobie życzy. A jeszcze zapytam się o widok z okna.
A, wysypisko śmieci, a na nim kwitnąca jabłoń.
Mhm.
I żeby przyszedł facet i ją ściął. I pełno żuli grzebiących w śmieciach, bo lubię patrzeć, jak inni mają lepiej.
Rozumiem. E, dobrze, czy to wszystko?
E, nie. Codziennie o godzinie szóstej rano chcę dostawać w mordę mokrą szmatą.
W mordę?
To niech pani wpisze w ryj.
Dobrze, w ryj w takim razie. Czy to wszystko?
E, tak, i oczywiście liczę na inwencję.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Słucham?
E, dziękuję bardzo, do widzenia.
Słucham?
Wynocha, ty nadęta, świrnięta babo, won.
Ja cię